Witam z Retro-Piwnicy. Dziś kolejna dawka grania na starych sprzętach. Tym razem padło na konsolę PSX, czyli pierwsza wersja PlayStation. Jeżeli chodzi o gierkę, to wybrałem akurat 5 Star Racing. Zobaczymy, jak to wygląda, jak gierka się prezentuje, czy będzie dało się w to fajnie pograć. Sprzęcik podłączony jest przewodem RGB SCART, więc mam nadzieję, że to jakoś będzie wyglądało. Wiadomo, PSX na wyjściu też nie zachwyca parametrami, więc no tutaj może być różnie. Ale starałem się to tak poustawiać, żeby było ok. Sprzęcik już jest uruchomiony, gra jest wczytana. To wciskamy start i jedziemy. Co by tutaj wybrać? No to niech będzie środeczek. Sprawdźmy, jakie tu mamy fury do wyboru. No za dużo ich nie ma. Może to będzie jakoś się prezentować. Klikamy start. Gra nam się wczytuje. Pierwsze próby jazdy. Ogólnie widzę, że auto dosyć leniwie reaguje na skręt. Nawet jak się trzyma maksymalnie cały czas wciśnięty skręt, to ten samochód tak ledwo, ledwo tylko skręca. Lepiej jest, jak się jedzie szybciej, z tego co widzę. Bo przy wolnej jeździe to naprawdę wykonać skręt. Dziwnie to troszkę zrobili. Zatem na pewno będę obstawiał cały czas ostatnie miejsce, z tego co widzę. Chyba nie uda mi się dogonić czołówki. Będę tylko się od bandy odbijał. Jakby było mi słabo słychać, to mówcie pogłośnie.
No ciężko, ciężko się tym steruje naprawdę. Gra może i fajna, ale sterowanie trochę spaprane jest. Za słaba jest reakcja samochodu. Tu nie chodzi o opóźnienie jakiekolwiek tam, które może być wywołane podłączeniem PSX-a do grabbera, tylko no ogólnie samą metodę skręcania. Chyba jeszcze PSX-a tutaj nie pokazywałem na kanale. Ogólnie no akurat z tą konkretnie konsolką to jakaś tam pewna mała historyjka się wiąże. Kupiona ona została jako niesprawdzona oczywiście na portalu aukcyjnym. Konsolka przyszła, podłączyłem. No i co się okazuje, nie wczytuje płyt. A co dodatkowo, no była taka dziwna reakcja, bo w sumie jak wkładałem oryginalną płytę, no to konsola pokazywała, że jest to płyta audio i próbowała tam odtwarzać dźwięki. Oczywiście tam jakieś audiotraki były, więc te dźwięki się wczytywały. Zatem to było trochę dziwne dla mnie, no to postanowiłem ją rozebrać. No i po zdjęciu obudowy okazało się, że w środku taki mały pajączek sobie siedzi. Zalutowany do płyty. Oczywiście konsola musiała być wcześniej przez kogoś przerobiona. Usunąłem tą przeróbkę. Przy okazji konsola została też porządnie wyczyszczona. No i okazuje się, że bezproblemowo teraz wszystko czyta. Przywrócona została do stanu oryginalnego. Te modyfikacje wszystkie usunięte. I jest fajny sprzęcik w kolekcji. Oczywiście gier tu nie mam za dużo na PSX-a, ale postaram się pograć w cokolwiek mam. Lepsze to niż nic. No taka leniwa jazda, no w sumie to nic ciekawego. Może zmienimy sobie na jakiś inny tryb jazdy. A cóż to będzie?
To jakiś Viper? No niech będzie ten z paskami, bo to takie chyba typowe barwy. Wczytujemy. Nie kojarzę w tej chwili, jakie fajne tytuły, jeżeli chodzi o wyścigi, były wypuszczone na PSX-a. Akurat takie jedyne posiadam w kolekcji, więc postanowiłem to włączyć. Zobaczyć, co to za wynalazek. Żeby jeszcze ta reakcja była inna. Wolałbym, żeby był bardziej nerwowy samochód, niż tak ciężko było nim skręcić. Bo tu można trzymać, trzymać, wciskać ten przycisk, a samochód ledwo skręca. Jak mam tu kogoś dogonić? Mam problem z wejściem w jakikolwiek zakręt. Zastanawiam się, czy by nie zrobić jakiegoś małego testu, ale to może innym razem. Odnośnie sposobów w ogóle podłączenia PSX-a i który sposób na przykład dałby najlepszą jakość obrazu. Można by spróbować kablem kompozytowym podłączyć. Właśnie takim skartem RGB, jak w tej chwili mam podpięte. Zobaczyć, jak to mniej więcej, czym to się różni. Ten obraz. Mam jeszcze kabel komponentowy, ale nie wiem, czy on tu pasuje do tej. Podłączałem go, bo teoretycznie do PlayStation 3 mi on pasuje, ten komponent. Tutaj podłączyłem, no i nie było obrazu.
Więc nie wiem, czy trzeba coś w opcjach gdzieś tam zmienić, ale to tu nie widziałem, żeby cokolwiek dało się modyfikować. W PlayStation 3 to jest taka możliwość przestawienia, natomiast tutaj nigdzie nie widziałem, więc nie wiem. Może to by było w sumie ciekawe porównać sobie jakość obrazu na różnych typach przewodów. Tak się jedzie, jedzie i obija, obija i nic więcej z tego nie ma. Nie da się podjąć w ogóle walki z resztą zawodników. Nawet ich tu nie widać na horyzoncie. Tak mnie odstawili. Dobra, to może sobie zmienimy tą płytkę na coś innego. Mam tu jeszcze w zanadrzu coś też troszkę chyba bardziej znanego. Chociaż nie każdy może lubi tego typu gry, ale zaraz poczekam, aż się wczyta. Dobra, damy tutaj sobie reset. Wyciągamy płytkę i sprawdzamy, czy nam się kolejna gra wczyta. Coś tu się zaczyna pojawiać. Język ustawimy angielski. Raczej nie zgadniecie pewnie, co chcę włączyć. A może? Tak, pierwsza część. Proszę bardzo, będziemy sobie skakać, zbierać. Klikamy start. Akurat nie podłączałem karty w tej pamięci.
A to jakieś takie krótkie granie. Może trochę głośniej? Nie wiem, czy nie jest za cicho tam ustawione. Dobra, chyba troszeczkę pogłośniłem. Zobaczymy, jak to będzie. Dosyć kolorowa jest ta gierka. No to można sobie na tą roślinkę wskoczyć. Coś tu da się gdzieś jeszcze złapać. No to już chyba nic nie ma ciekawego. Idziemy dalej, zbieramy co się da. Już koniec? <laughs> Jaka krótka ta pierwsza część. To chyba jakaś rozgrzewka tylko była. To jakieś chodzące bomby. O, to tak próbuje mnie dziabnąć. A tam, oj, chciałem sobie <laughs> tu wskoczyć, a spadłem. Tam widziałem, że do góry da się podejść. I tam chciałem wejść. Teraz spróbuję tam wskoczyć wyżej.
Tak, tutaj nie damy się temu. Nie spadnij z powrotem. Już teraz to się boję tam, że spadnę. <laughs> Da radę tu? Jakoś kiepsko. Nie, jakoś nie chcę tam skoczyć. Dobra, no to idziemy dalej w prawo. Dziabnął. A tu co, można sobie fotę strzelić? Zrób pan fotę. Ja pozbieram. Tego nie mogę dotknąć. Miało być tak łatwo, a tu... To jak go przeskoczyć? O, da się. Hop. Wspinaczka do góry. Przeskakujemy obok. A tu niżej coś jest, a jak tam wejść? A, tu jest... Nie ma na czym ustać. To już wiem. Mhm. <laughs> Strasznie tu jest mało miejsca, żeby wyskoczyć. Co już? Koniec? To się nagrałem. <laughs> Nie da się wznowić? Da się wznowić. O tak. Czyli tu wszędzie pode mną będzie woda, więc tam nie schodzimy. Poczekamy, aż ta rybka sobie poleci. Hop, i tutaj idziemy. Ciekawe mnie, co w tej klatce jest, jak tam wejść, bo widać niżej jakaś klatka jest. A tu co, jakaś wróżka? Czy to będę mógł uderzyć teraz? Którym tu się uderza? A tym. Czyli tą rękawicę wypuszczę.
To tylko tyle? Znowu jakieś takie krótkie? Jak piłeczka, można na tym sobie poskakać. A tam jest jakieś podwyższenie, może tam sobie wskoczę. To jakiś medalion? Pewnie muszę wszystkie elementy skompletować. Gdzie mi tu uciekasz? No dobra. Teraz przynajmniej mogę uderzyć, nie muszę przeskakiwać. A, trzymaj się. Bach. To jakaś rękawica jest. Może da się ją jakoś wziąć. Jaki cwaniak. Ale jak mamy to? Nie mogłem. Przeskakiwał nad nią. O, tutaj da się jeszcze coś chapnąć. Znowu? No, żebym wiedział, że się pojawią od nowa, tam nie schodził tam. Pchnę to. O, ucieka, ucieka. <laughs> No i nie dałem rady pchnąć. Tu mamy klatkę, spróbujemy dobrać się do niej. Tylko muszę tutaj zejść bliżej. Mamy drugą część. Co na dół chyba nie ma sensu. Tam pewnie woda. Chociaż tu coś jeszcze jest. Jakby tak się udało tam. Nie, myślałem, że tam znowu jest taki kawałek lądu, a nie było. To podpucha.
Nie da się tego pchnąć. Tu już nic nie ma. O nie. <laughs> Utrzymałem się na szczęście. Już myślałem, że będzie po mnie. Cóż to? O, teraz udało się pchnąć. Haha. Nawet można płynąć na tym. O, zdobyłem to coś. Jestem za daleko. Drugi. A ty jeszcze tymi łapkami mnie chwycił. Znowu nie widzę, co jest niżej. Może tędy pójdziemy. A i tu już mnie... Pach. Teraz trzeba znowu wyżej. Tu coś zostało? Chyba nie.
Co to? To lampka? Nie wiem, co to leciało. O! Co to za strzelec? Pilnuje tutaj klatki. Tu pewnie będę miał kolejny element. Tak, trzeci. To jeszcze trzech brakuje. Jeszcze wyżej mogę iść chyba. Skakuj tam, zobaczymy, co jest wyżej. Nie. Znowu stąd trzeba zaczynać, no. <laughs> No i znowu to jest identyczna sytuacja. Podejdź bliżej. No chyba po raz pierwszy udało mi się tutaj złapać to. O, chyba teraz dalej te jego rękawice latają. A. Ten jakiś żywotny się tu znalazł. No i mnie rozwalił, no. No dobra, chyba już się będziemy wznawiać. Konsolka działa. Gierki się wczytują. Także teraz trzeba byłoby coś fajniejszego sobie tylko poszukać. Złapać jakąś okazję może. Bo już tych gierek na PlayStation 1 jest coraz mniej też, a ceny już zaczynają być naprawdę wysokie. Także jakby coś się fajnego trafiło, to myślę, że warto czasem kupić, żeby mieć w co pograć na tym sprzęcie. Bo to już fajny klasyk się zrobił.
Także dzięki za oglądanie. Widzimy się na pewno następnym razem. I cześć.